Panie, Szanowni Państwo, muszę przyznać, że lekko nie dowierzam, jak szybko płynie czas. Ciężko uwierzyć, że dzisiejsza gala jest już jubileuszową dziesiątą edycją. Pamiętam, gdy w dwa tysiące jedenastym roku po raz pierwszy został ogłoszony plebiscyt. Nie wiedziałem wtedy jeszcze, jaka będzie reakcja społeczeństwa, ale byłem pewien jednego. W gminie Tłuszcz mieszkają i działają kobiety wyjątkowe. Z roku na rok plebiscyt cieszył się coraz większym zainteresowaniem. Ilość kandydatek wzrastała, a kapituła miała coraz trudniejsze zadanie z wyborem tych najbardziej zasłużonych. Proszę mi wierzyć, że niejednokrotnie obrady były bardzo burzliwe. Z czasem gala została na stałe wpisana w kalendarz wydarzeń kulturalnych. Wiem, że są wśród Państwa osoby, które z tym wydarzeniem są związane od początku i każdego roku pojawiają się na tej uroczystości. Przez dziesięć lat do, ple- do plebiscytu zgłoszono ponad sto pięćdziesiąt kandydatek, z czego nagrodzono blisko siedemdziesiąt. Pokazuje to, jak wielką skalę ma kobieca siła, mądrość i oddanie. Wiem, ile dla niektórych z Was znaczyła wygrana i jak ważne okazało się docenienie Waszych zasług. Dodało Wam to wiatru w żagle i pozwoliło rozwinąć skrzydła. Po dekadzie jestem przekonany i z pełną świadomością mogę powiedzieć, że pomysł zorganizowania plebiscytu Róża Burmistrza Tłuszcza był strzałem w dziesiątkę. Tradycyjnie już na zakończenie kilka słów kieruję w stronę najważniejszych osób podczas dzisiejszego wydarzenia – kobiet. Drogie Panie, każda z Was jest wyjątkowa i niepowtarzalna. Każda z Was codziennie wykazuje się cierpliwością, oddaniem i zrozumieniem, obdarowując jednocześnie swoją rodzinę uśmiechem, radością i ciepłem. Zanim nastąpi wręczenie statuetek, chciałbym podziękować naszym paniom, matkom, żonom, córkom, koleżankom z pracy za ich obecność oraz całe bogactwo przeżyć i uczuć, które wnoszą do życia społecznego, rodzinnego i miejsc pracy. Życzę Wam, aby uśmiech rozpromieniał Wasze twarze i byście zawsze czuły się doceniane. Bądźcie dumne z tego, że jesteście kobietami i nigdy nie zapominajcie, jakie jesteście wspaniałe. Życzę Wam samych sukcesów w życiu osobistym i zawodowym. Jeszcze więcej radości, satysfakcji i optymizmu. Miejcie odwagę do podejmowania kolejnych wyzwań. Bądźcie doceniane przez tych, którzy są dla Was najważniejsi.
Iż różą burmistrza Tłuszcza w kategorii działalność społeczna jest pani Agnieszka Paś. Wielkie brawa!
Ukrainie.
Jestem przekonany, że dla tych maluchów te dwie panie są różami burmistrza Tłuszcza. Niepełnosprawnych Nadzieja przyczyniła się do powstania pierwszego w naszej gminie przedszkola integracyjnego. Dzięki temu stworzono dla dzieci z niepełnosprawnościami świetne warunki do nauki. Bez konieczności, konieczności dojeżdżania do oddziałów w innych miejscowościach. A zdrowe dzieci mają możliwość uczęszczania do szkoły, w której uczą się tolerancji, akceptacji oraz współżycia z, z osobami niepełnosprawnymi.
Drodzy Państwo, mam zaszczyt ogłosić, iż w kategorii Edukacja i Kultura różą burmistrza Tłuszcza zostaje wyróżniona pani Anna Góraj.
Wielkie brawa! Pani Ewa Drążewska.
Również nauczycielka w przedszkolu samorządowym właśnie ma imię.
Pani Małgorzata Breda-Mielcarz.
Przypominamy, pani Małgorzata uczy w szkole podstawowej w Stryjkach.
Pani Irena Elżbieta Matak.
Pani Irena jest studentką Uniwersytetu Trzeciego Wieku oraz wolontariuszką w Punkcie Pomocy Dziecku i Rodzinie w Tłuszczu.
Pani Wiesława Krysik.
Przypominamy, studentka Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Pani Karolina Krzyk, iż w kategorii Super Kobieta różą burmistrza Tłuszcza zostaje wyróżniona pani Grażyna Saks.
Drodzy Państwo, to jednak nie koniec nagród w tej kategorii, bowiem kapituła postanowiła nagrodzić dwie panie. Pozwolę sobie przedstawić Państwu drugą kobietę, która otrzyma statuetkę w kategorii Super Kobieta. Jest pełną pasji i zaangażowania nauczycielką. Wspaniały pedagog z sercem na dłoni. To wspaniała kobieta, oddaje dzieciom.
Ewa Drążewska.
Drodzy Państwo, a teraz zostanie przedstawiona kobieta wyjątkowa, nietuzinkowa, pani Wiesława Krysik.
Wielkie brawa.
Wiesia, poczekaj chwilę. Ogrom. Ona za, za nie mówiła.
Łetką.
A pamiątkową statuetkę otrzymuje dziś pani Janina Ewa Orzełowska, członek zarządu województwa mazowieckiego. Serdecznie gratulujemy.
Zapraszamy panią marszałek. Wiemy, że chciałaby zabrać głos, powiedzieć do Państwa kilka słów.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj dzisiaj z Państwem być i przyjąć tą statuetkę. To jest moje zobowiązanie i w ten sposób mogę tylko podziękować za takie zaufanie swoją pracą. Tym, że będę zawsze dbała o gminę Tłuszcz i pamiętała o tym, że warto o wszystkie wnioski walczyć. Gratuluję Wam burmistrza, który składa tych wniosków bardzo dużo, więc poproszę o brawa dla naszego burmistrza i dla całej Rady.
Kobieta, matka, żona, strażniczka domowego ogniska. To ta, która każdego dnia często pracuje na dwa etaty, bo przecież chce się rozwijać, bo przecież też chce funkcjonować w społeczeństwie, ale również ma dom, dzieci. I tak często my kobiety zapominamy o tym, co jest najważniejsze, o nas same. Moje drogie panie, życzę wam, abyście zawsze znajdowały czas dla siebie, na te krótkie chwile przyjemności, bo czasami tak niewiele nam potrzeba. Dobra książka, zwyczajne pooglądanie telewizji, czy rozmowa z koleżanką. Tak po prostu. Życzę, abyśmy zawsze znajdowały na to czas, bo jak my jesteśmy szczęśliwe, to wszyscy wokół nas, którzy są naszymi najbliższymi, również będą szczęśliwi. A oni, zwrócę się do panów, no cóż, my jesteśmy od was silniejsze. Oni potrzebują naszej opieki i my wszystkie o tym doskonale wiemy. Prawda? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo pani. Ja myślę, że to jest też dobry moment dla wielkie brawa dla tych pań, które zostały nominowane, które zostały wyróżnione w tym roku statuetkami Różą Burmistrza Tłuszcza.
Wiecie, zobaczcie, jak się dochodzi do wprawy. Po dziesięciu latach.
Małgosiu, tam są widelce na dole, jakbyś
Gratuluję.